Football Soap Opera.
Halo, halo, witamy wszystkich widzów i słuchaczy. Dziękujemy za odwiedziny naszego kanału.
W jednym ze swoich wywiadów na pytanie o swoje wpadki odpowiedział, że polszczyzna jest na tyle uboga, że nie zawiera tego wszystkiego, co dzieje się w futbolu. Dla starszego pokolenia kibiców jest tym, który przed mundialem w 1978 roku podobno obiecywał złoto, a wrócił z Argentyny z niczym, bowiem Polska zaklasyfikowała się na miejscach 5-8. Inaczej jest postrzegany w Grecji, gdzie mieszka od 45 lat, wprowadzał tamtejsze drużyny w świat nowoczesnej piłki u schyłku XX wieku. W tym filmie dowiecie się, jak nasz bohater stał się herosem greckiego futbolu.
Jacek Gmoch urodził się 13 stycznia 1939 roku w Pruszkowie. Jako piłkarz występował na pozycji obrońcy. Swoją karierę rozpoczął w miejscowym Zniczu Pruszków, skąd przeszedł do warszawskiej Legii, gdzie w latach 1958-1969 święcił swoje największe triumfy piłkarskie. Mistrzostwo Polski oraz dwukrotnie Puchar Polski. Przygodę piłkarską zakończył przedwcześnie, gdyż w meczu Ekspres Wieczorny vs Kadra PZPN doznał wielostopniowego złamania nogi.
Trenerską karierę rozpoczął już w 1969 roku jako asystent trenera Edmunda Ziętary w Legii Warszawa. W 1971 roku został oddelegowany do kadry Kazimierza Górskiego, kiedy to nasza reprezentacja święciła największe sukcesy. Wygrane eliminacje do Igrzysk Olimpijskich, złoty medal olimpijski w 1972 roku w Monachium, wygrane eliminacje Mistrzostw Świata w 1974 roku czy zajęcie trzeciego miejsca na Mistrzostwach Świata w 1974 roku w Republice Federalnej Niemiec. Równocześnie do 1975 roku Gmoch pełnił funkcję konsultanta w Zagłębiu Sosnowiec, któremu pomógł utrzymać się w najwyższej klasie rozgrywkowej. W pierwszych latach pracy trenerskiej opracował tzw. Bank Informacji, a także stał się prekursorem naukowych metod w piłce nożnej. Prowadził również badania nad algorytmem, który umożliwiałby przewidywanie wyników meczów na podstawie analizy danych statystycznych. Gmoch po opuszczeniu kadry Orłów Górskiego gościł w wielu krajach, dzieląc się swoją wiedzą i myślą szkoleniową. Został zaproszony m.in. do Bułgarii, gdzie w czasie tygodniowego pobytu w Sofii przeprowadził wiele wykładów z bułgarskimi trenerami, pomagając im w rozwiązywaniu problemów. W jednym z wywiadów udzielonych tygodnikowi Piłka Nożna Jacek Gmoch zdradził kulisy swojej wyjątkowej pracy. W Bułgarii pokazano mi dwa magnetowidy firmy Sony, a także kamery filmowe. Jednak sprzęt ten nie jest lepszy od naszego. Nie prowadziłem zajęć praktycznych, a jedynie pokazy. Przywiozłem ze sobą arkusze obserwacyjne i podczas dwóch spotkań ligowych demonstrowałem, jak należy je wypełniać. Zresztą podczas spotkania rozmawiałem z najważniejszymi osobistościami bułgarskiego piłkarstwa.
Po opuszczeniu Zagłębia Sosnowiec prowadził przez jeden sezon polonijny klub amerykański Eagles Philadelphia, a w sierpniu 1976 roku został następcą Kazimierza Górskiego na stanowisku trenera reprezentacji Polski. Jako selekcjoner awansował do finałów Mistrzostw Świata, a na mundialu w Argentynie jego drużyna zajęła 5. miejsce, co w naszym kraju wówczas traktowano jako porażkę. Po mundialu poprowadził kadrę jeszcze w dwóch zwycięskich meczach towarzyskich z Finlandią oraz Islandią. Jako trener reprezentacji w 27 występach zaliczył 17 zwycięstw, 3 remisy i 7 przegranych. Od tamtego czasu bohater naszego odcinka trenował kluby wyłącznie za granicą. Na początku swojej europejskiej przygody menadżerskiej przez jeden sezon trenował norweski Skeid Fotball, a przez kolejne 23 sezony z sukcesami trenował drużyny greckie i cypryjskie. Swoją przygodę w tej części Europy rozpoczął z klubem PAS Janina, z którym w pierwszym sezonie zajął 6. miejsce w pierwszej lidze greckiej, a następnym uchronił drużynę przed spadkiem z Alfa Etniki. Dzięki zbudowaniu swojej marki w Janinie Gmoch w kolejnych sezonach trenował Apollon Ateny czy AE Larisę, z którą zdobył wicemistrzostwo kraju w 1983 roku.
Największe triumfy święcił jednak jako trener Panathinaikosu Ateny w latach 1983-1985. Z drużyną Koniczynek zdobył 13. Mistrzostwo Grecji, 8. Puchar Krajowy. W kolejnym sezonie sięgnęli po tytuł wicemistrza kraju, jednak największe nadzieje wiązano z występem zielono-białych w Pucharze Europy Mistrzów Klubowych w sezonie 1984-1985. W pierwszej rundzie na drodze Greków stanął Feyenoord Rotterdam, z którym w pierwszym meczu padł bezbramkowy remis, a w rewanżu drużyna pod wodzą Jacka Gmocha pokonała Holendrów u siebie 2-1. Apetyty rosły, a w kolejnej rundzie Panathinaikos trafił na dużo niżej notowanego rywala z Irlandii Północnej, Linfield. W pierwszym meczu Koniczynki zwyciężyły w Atenach 2-1, a w Irlandii Północnej po szalonym meczu padł remis 3-3. Tym samym zielono-biali awansowali do ćwierćfinału, gdzie czekał na nich szwedzki Göteborg. 6 marca w pierwszym meczu ćwierćfinałowym lepszy okazał się Panathinaikos, pokonując Szwedów w Göteborgu 1-0. Spotkanie rewanżowe w Atenach oglądało ponad 74 tysiące widzów. Choć spotkanie nie należało do najłatwiejszych, Ateńczycy doprowadzili do wyrównania, a mecz zakończył się remisem 2-2, dzięki czemu mogli grać o finał Pucharu Mistrzów z Liverpoolem. Pierwszy mecz w Liverpoolu okazał się dla gospodarzy spacerkiem. The Reds rozgromili u siebie Panathinaikos 4-0. Choć w rewanżu u siebie podopieczni Jacka Gmocha walczyli o korzystny rezultat, nie udało im się powalczyć o finał. Liverpool wygrał w Atenach 1-0. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. Dołożycie w ten sposób cegiełkę do rozwoju tego kanału.
Po zakończeniu sezonu Gmoch opuścił Panathinaikos, ale nie opuścił Aten. Podpisał kontrakt z kolejną drużyną wielkiej greckiej czwórki, AEK Ateny, Z żółto-czarnymi zdobył tytuł wicemistrza Grecji w 1986 roku, a przez kolejne dwa sezony po raz kolejny trenował Larisę, z którą w 1988 roku sięgnął po mistrzostwo kraju. Sukces ten dla Gmocha miał szczególne znaczenie. Larisa jest jedyną drużyną spoza Wielkiej Czwórki, która zdobyła mistrzostwo Grecji. Bohater dzisiejszego odcinka nie odpuszczał i postanowił sięgnąć po trofea z kolejną drużyną z Wielkiej Czwórki Hellady. Tym razem padło na oddalony o 8 km od Aten klub z Pireusu, Olympiakos. Nie udało mu się jednak z nim sięgnąć po główne trofeum w Grecji. W 1989 roku musiał zadowolić się wicemistrzostwem kraju. Sezon 1990-1991 spędził w Salonikach, prowadząc tamtejszy Aris, po czym kolejne dwa sezony urzędował na Cyprze. Pod jego wodzą Apoel Nikozja zdobył Mistrzostwo Cypru w 1992 roku, w 1993 Puchar Krajowy oraz dwukrotnie Superpuchar Cypru w 1992 i 1993 roku. W sezonie 1992-1993 Apoel zagrał w pierwszej rundzie Ligi Mistrzów, jednak odpadł po wyrównanej walce z AEK Ateny. W obydwu meczach padły remisy, jednak przez większą liczbę bramek strzelonych na wyjeździe do kolejnej fazy rozgrywek awansowała grecka drużyna. Na kolejne trzy sezony wrócił do Grecji, gdzie ponownie poprowadził Larisę od lipca do listopada 1993 roku. W sezonie 94-95 został trenerem Athinaikosu, klubu z przedmieść Aten, a w sezonie 95-96 był menadżerem klubu Ethnikos Pireus.
W sezonie 1996-1997 ponownie przejmuje stery w Apoelu Nikozja i zaraz po objęciu funkcji trenera we wrześniu zdobywa Superpuchar Cypru. W 1997 roku po raz kolejny zdobywa z żółto-niebieskimi krajowy puchar, dzięki czemu zapewnia Cypryjczykom awans do Pucharu UEFA. Nie było mu dane jednak grać w europejskich pucharach, bowiem w sezonie 97-98 po raz kolejny wraca do Grecji, gdzie zostaje menedżerem klubu AO Ionikos, z którym zajmuje piąte miejsce w pierwszej lidze greckiej. W sezonie 98-99 zszedł do niższego szczebla i pomógł drużynie PS Kalamata awansować do ekstraklasy. Od lipca do 22 listopada 1999 roku poprowadził grecki Panionios przez 12 spotkań. W latach 2001-2004 pełnił obowiązki ataszy olimpijskiego polskiej reprezentacji na Igrzyskach w Atenach w 2004 roku. Nie przeszkodziło mu to jednak w międzyczasie poprowadzić AO Ionikos w sezonie 2002-2003 i uratować drużynę przed spadkiem z greckiej ekstraklasy.
Kariera trenerska określanego w polskich mediach Szczęki dobiegła końca w 2003 roku. W 2010 podczas plebiscytu 50-lecia profesjonalnej piłki w Grecji został uznany za najlepszego trenera lat 80. XX wieku i znalazł się w piątce najlepszych szkoleniowców w całej historii tamtejszej ligi.
Ze względu na swoje osiągnięcia otrzymał również honorowe obywatelstwo Grecji. 15 listopada 2010 roku na 6 dni został trenerem Panathinaikosu w składzie z Luisem Garcią, Cissé, Gilberto Silvą czy Karagonisem. 20 listopada poprowadził Koniczynki do zwycięstwa 4-2 z Iraklisem Saloniki. 4 dni później Ateńczycy prowadzeni przez Gmocha mieli mierzyć się w Lidze Mistrzów z Barceloną, jednak drużynę przejął ostatecznie Jesualdo Ferreira. Koniczynki przegrały 0-3. Kto wie, może pod wodzą trenera Jacka udałoby się zatrzymać Messiego i spółkę.
Równie dobrze jak na ławce trenerskiej, Jacek Gmoch odnajdywał się w telewizyjnym studiu. Jako ekspert pojawiał się w trakcie wielkich imprez piłkarskich, zdarzało mu się komentować również mecze. Zasłynął z barwnego języka, specyficznych, piłkarskich anegdot na każdą okazję i pamiętnych analiz, którym towarzyszyło rozrysowywanie akcji markerami na tablicach za pomocą strzałek. Pewnie pamiętacie słynną przeróbkę Mistrzostw Świata w Korei i Japonii z Jackiem Gmochem i pamiętne ustawienie 3-5-8 oraz Lewisa od spodni dżinsowych.
Jason Donovan w ataku, Rod Stewart, a tam są piosenkarze, na skrzydle Lewis, to chyba jest ten pan od spodni.
W jednym z wywiadów przyznał, że w Instytucie Stomatologii dla zabawy stworzyli nawet skalę Gmocha, dzięki której mierzyli progenię, wrodzoną wadę kostną zgryzu, na którą cierpi bohater odcinka. Jacek Gmoch ma na swoim koncie także kilka książek. Z Tadeuszem Olszańskim stworzyli Alchemię futbolu, sam napisał 6 lat u Grecji. W 2018 roku ukazał się z nim z kolei wywiad rzeka, którego autorami są Arkadiusz Bartosiak i Łukasz Klinke.
Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw komentarz oraz łapkę w górę. Jeśli jeszcze nas nie subskrybujesz, zrób to. Tym sposobem przyczynisz się do rozwoju tego kanału. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Football Soap Opera.
Wiecie, co mi się nie podoba w demokracji? Dyktatura urzędnika. Bo to jest człowiek, który nic nie robi, do budżetu się nie dokłada, a rządzi. To tak właśnie nami rządzą urzędnicy, gdzie pójdziecie, to ganią po piętrach, żeby dokumenty przynosić, a on siedzi i jak gdyby wrośnięty w krzesło.